Witajcie moi drodzy ludkowie. Dzisiaj dokonamy sobie unboxingu theme boosterów z War of Sparks. Zapraszam. Tak więc jak widzicie, mamy już rozłożone theme boostery razem z kartami odpowiadającymi im. No może oprócz czerwonego, bo akurat w poprzednim unboxingu nie trafiliśmy tej karty. Więc zwijamy na straganik i zaczniemy i zakończymy sobie theme boosterem białym. Już udało się. Wyciągamy. Czy będzie banderolka? Jest banderolka odpowiednia dla kart białych. O, tutaj widzę, że zaczynamy od Planeswalkera. Standardowa karta promocyjna On Your Turn. I jedziemy. O, o, o kurczę. Sypnęło Planeswalkerami na początek. Miejmy nadzieję, że trafimy coś wartościowego, coś silnego. Aczkolwiek tak pewnie pójdzie dla Pyrkoma, bo Pyrkom głównie gra białymi i niebieskimi. Ja liczę na coś mocnego w czarnym czerwo- lub czerwonym. Na razie bez zachwytów. Dobrze, dalej. Kolejny Loxodon. I naszą rarką dla tego zestawu jest coś, co nam się trafiło już przy unboxingu War of the Sparks, czyli Ugin Planeswalker. To jest, jeżeli dobrze pamiętam, brat Nicol Bolasa. I ostatnia karta to jest <clears throat> to jest Tomik. Mieliśmy Tadzika, teraz mamy Tomika. I sobie przeczytamy. Yy, Tomik yy, za dwa many białe, dwa na trzy, flying, yy, landy na polu yy, i landy na cmentarzu nie mogą być yy, celami zaklęć lub umiejętności, yy, które rzuca twój yy, przeciwnik. I twoi przeciwnicy nie mogą yy, grać landów z cmentarza. Jeszcze pokazanie, tak wygląda. Dobrze, składamy sobie. Teraz jak już idziemy pyrkomem, to idziemy pyrkomem niebieskie.
Ok. Banderolka standardowo. Tutaj nie zaczynamy od Planeswalkerów. I lecimy. O, Dovin kolejny. A jednak byli jacyś Planeswalkerowie. Tutaj już wchodzimy w, w Amass i <clears throat> Dreadhorde Army. Czyli taki troszkę motyw przewodni War of Sparks. Czyli Planeswalkerzy i Amass. O! O, panie! Jest moc. Trafił nam się Jace. Yy, trzymacz, Boże, powiernik tajemnic. Jest to za cztery many, w tym trzy niebieskie. Planeswalker. Na pasywce, yy, jeżeli miałbyś dobrać kartę yy, w momencie, w momencie, kiedy two, w twojej talii już nie ma kart i chcesz dobrać kartę, wygrywasz grę. Na plus jeden yy, wybrany gracz yy, kładzie dwie karty z góry swojej talii do, na cmentarz, dobierasz kartę, a na minus osiem dobierz siedem kart. Jeżeli yy, po tym twoja talia nie ma w ogóle kart, wygrywasz grę, czyli jest to taki finisher. Dobrze, jeszcze raz pokaz na Jace'ika i a, i ulotka. No nie powiem, na razie dość ładnie. Aczkolwiek mam nadzieję, że mięsko dla mnie dopiero nadchodzi. Dobrze, teraz może zielone, czyli duże kreatury, które walą w twarz. O, tutaj niestety nie będzie ładnie wyjęte, ale się udało. Banderolka bez zaskoczeń, chociaż tutaj mogliby zrobić bardziej widoczny ten znaczek, powiem szczerze. O, tutaj znowu zaczynamy od Planeswalkera. Prawdopodobnie Planeswalkerów będę wam wrzucał gdzieś w podglądzie. To jeszcze się zastanowię nad tym. Wyjmie, wyjmiemy ulotkę, żeby nie było zaskoczeń. I lecimy.
Ładnie, trzech Planeswalkerów. Jeżeli mogą się trafiać bezkolorowe, to w każdym tym możesz trafić Nicol Bolas. Także jest szansa. No a w czarnym oczywiście liczymy na Lilianę. I powoli dochodzimy. O matko, jest Karn, moi drodzy. Yy, Karn, Wielki Stwórca, za cztery many dowolne. Legendarny Planeswalker yy, na yy, pasywce. Aktywowane umiejętności yy, artefaktów, które twój przeciwnik kontroluje, nie mogą być aktywowane. Na plus jeden. Do końca twojej następnej tury yy, maksymalnie jedna yy, artefaktowa kreatura z mocą i wytrzymałością, te, taką samą mocą jak wytrzymałością. To, a, konwertujesz moc i wytrzymałość yy, artefaktowej kreatury do jej kosztu. Czyli jeżeli, jeżeli mamy za sześć many cztery cztery, to teraz jest na jedną turę sześć sześć. Na minus dwa możesz wybrać artefakt, yy, który masz w wyegzajlowanych, yy, odkryć tą kartę i włożyć ją do ręki. No, bardzo przyjemnie. Tutaj się pozbędziemy z pola widzenia, znaczy waszego widzenia. Przechodzimy do tego, co mnie najbardziej interesuje, czyli czerwonych. Dobrze, moi drodzy, udało się. Wyciągamy. O, tutaj bardzo ładnie widać nasz symbol ognia. O, na samym wierzchu widzimy Tibalta. I lecimy, mając nadzieję na coś potężnego. O, widzę tu Jaję, już jestem zadowolony.
Czy czerwone tak samo jak niebieskie czy czarne mają Dreadhorde Army w sobie, czyli tą armię umarlaków prowadzoną przez Lilianę. O, kolejny statua boga Faraona. Gobliny do mojej talii goblinów, którą kiedyś w końcu złożę. Choć jak tak patrzę na różnorakość efektów goblinów, to może się ta talia nie za bardzo udać. Ale trzeba być dobrej myśli. I drugi, bo już w poprzednim openingu boosterków mieliśmy Neheb. Dobrze, pozwolę sobie przeczytać. A, ulotka. I za cztery many, w tym dwie czerwone, pięć na cztery, yy, z, z tramplem, czyli obrażenia ponadliczbowe obrażenia wchodzą i kiedykolwiek Neheb zadaje yy, obrażenia w gracza albo w Planeswalkera, możesz yy, zdiskardować dowolną liczbę kart. Jeżeli to zrobisz, dobierz tak dużo kart i dodaj tak dużo czerwonej many. Do końca tury nie tracisz tej many, jak się kończą fazy. Czyli do końca rundy macie dodatkową manę. Ziskardujecie trzy, dobieracie trzy karty i macie dodatkowe trzy czerwonej many. No, bardzo przyjemnie. No i dobra. Wielkimi krokami zbliżamy się do końca. Miejmy nadzieję, że to nie będzie sklejone na superglue. Tak o. O. Nie, elegancko to, było, to nie było sklejone. Ojej, tutaj znowu symbol, którego prawie nie widać. Dobrze. O, mamy Davriela. I właśnie, moi drodzy, na to liczyłem, że w pewnym momencie się Davriel trafi. Ponieważ chciałem was zapytać o zdanie. Nie szeleścimy. Chciałem was zapytać o zdanie, bo ostatnio jestem w trakcie czytania yy, książki Children of the Nameless, gdzie jednym z, boh- z bohaterów jest właśnie Davriel. I czy byście chcieli, żebym zrobił z niej, y, tłumacząc ją oczywiście na polski, audiobooka. Po dwa, trzy rozdziały na odcinek, czytane przeze mnie. Co o tym myślicie? Czy to miałoby sens? Czy chcielibyście poznać bliżej historię Magica? Bo wiem, że nie wszyscy dobrze, płynnie po angielsku czytają, a jednak fajnie jest znać historię gry, w którą się gra, bądź którą się interesuje.
Tym bardziej, że dzieci bezimiennych nie są ogólnie złą książką. Tak więc mówię, powiedzcie, czy chcielibyście coś takiego. Dobrze, i zbliżamy się do końca. A właśnie już przyszliśmy. Inwazja Hordy. Jest to enchantment legendarny. Ulotka. Jest to legendarny enchantment za dwa many, w tym jedną czarną. Na początku twojego upkeepu, czyli odtapowywania, tracisz jeden życia i używasz Amass dwa, czyli nakładasz plus jeden plus jeden counterek na Zombie Army Token, bądź tworzysz Zombie Army Token i nakładasz plus jeden plus jeden. Kiedykolwiek zombie, to, zombie token, który kontrolujesz z mocą sześć lub większą, atakuje, dostaje lifelink do końca tury. Czyli jeżeli nasz zombie token ma sześć, sześć mocy lub więcej, to się leczymy za te obrażenia. No, liczyłem na Lilianę, ale nadal jest dość przyjemny do talii na zombie tokenach. A taka talia czarno-niebieska czy czarno-czerwono-niebieska jest szansa, że da się ją złożyć. I przechodzimy do ostat- ostatniego theme boosterka. O, tak jak zaczynaliśmy. Biały, The Wanderer, jedna z ciekawszych kart w dodatku, jeżeli chodzi o Planeswalkerów. I lecimy. Kolejny Loxodon, który jest grafiką theme boosteru białego. Ajani's Pridemate. I dochodzimy powoli do końca znowu. O, tutaj będzie coś więcej. Pierwszym re-, pierwszą rarką, którą mamy, jest yy, pojedyncza walka za pięć many, w tym dwie białe. Jest to sorcery. Każdy y, gracz wybiera kreaturę albo planeswalkera, którą kontroluje, y, w-, i wtedy po-, poświęca resztę. Y, gracze nie mogą kastować kreatur albo planeswalkerów y, do końca twojej następnej tury. Czyli generalnie zostajemy z, z, z pojedynczą kreaturą bądź planeswalkerem, którą mieliśmy na polu i nie możemy kastować w następnej turze niczego więcej. Dobrze, i ostatnią jest Test Sorcery, Ravnica at War, Ravnica, y, pogrążona w wojnie Ravnica, za cztery many, w tym jedną białą. Y, Exile all multicolored permanent, czyli wyexiluj wszystkie wielokolorowe permanenty. I tak się prezentują nasze dwie karty. Dobrze. Tak więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych filmikach.